Szymek, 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 Szymek!
O, <laughs> co się dzieje, stary?
Budź się, budź się, budź się, wstawaj szybko!
Co? Co się stało znowu? Znowu jakiś atak minionków.
Ej!
No co?
Dziś są urodziny rybki!
To dzisiaj?
Tak, to dzisiaj, no!
Co? Jak to?
Mamy, mamy jakiś prezent?
Stary, mi nawet pieniądze nie zdążyły przyjść z poprzedniego odcinka.
Ja mam jakieś.
No ja mam, stary, dwadzieścia jeden, ale ja zamówiłem, bo ja myślałem, że, ale nie wiem, czy to dzisiaj przyjdzie. Zamówiłem skuter dla niej, stary. Ale może przyjdzie dzisiaj, więc zobaczymy.
No.
A my was witamy w kolejnym odcinku, słuchajcie, z życia ekipy, więc zostawcie tylko koniecznie łapkę w górę, bo jedna łapka, pamiętajcie, to już jeden dolar na serwerze.
Eka!
Fajnie, jakbyśmy dobili tutaj dwadzieścia pięć tysięcy, bo powoli odrabiamy. Chcemy kupić też, słuchajcie, pojechać na wycieczkę, na wakacje, więc przydałby nam się jakiś taki duży samochód, więc zbieramy teraz, no potrzebujemy tak pewnie około stu tysięcy na to, więc to trzeba zbierać, więc zostawcie tutaj łapkę w górę.
No.
No, słuchajcie, musimy pomyśleć, bo na pewno też trochę wydamy pieniędzy dla rybki na prezent.
Trzeba.
Jestem ciekaw, no kurczę. Czekaj, ktoś dzwoni, ktoś dzwoni, ktoś, ktoś dzwoni.
Wiesz co? No, no, no.
Czekaj. Halo?
Halo, dzień dobry. Tutaj kurier.
Y,
Pańska przesyłka dojdzie za około trzy godziny.
y, o, y, dobra, dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Ej, stary, chyba ten właśnie skuter za trzy godziny przyjdzie, więc mamy trochę czasu.
No. Okej.
Bo ja się bałem, że gdzieś teraz przyjdzie, czyli możemy skoczyć spokojnie. Stary, patrz, bo ja zleciłem przecież ostatnio y, dom, to znaczy pokój do budowy dla rybki, wiesz?
No, no, no.
Patrz, patrz, patrz. Tutaj na dole gdzieś powinno być. O, tutaj właśnie, tutaj jest obok.
Ej, czekaj, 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 tu jest rybka, czekaj, czekaj. Dobra, czekaj.
Yy, cześć rybka!
Cześć, rybciu!
O, hej, hej.
Yy, czemu ty nie jesteś w pracy?
A wiecie co, zaraz właśnie idę, tylko sobie jeszcze szykuję ten śniadanie.
No.
A, yy, właśnie.
A do której dziś jesteś w pracy?
Dzisiaj chyba do szesnastej.
O.
Pewnie, pewnie około siedemnastej będę w domu.
O.
A, to spoko, spoko. Yy, to baw się dobrze, słuchaj.
Okej.
I smacznego,
No.
Dzięki nawzajem.
co sobie robisz?
Co je robisz do jedzonka?
A wiesz, kanapki jeszcze tutaj na obiad trochę szykuję, zupę może albo...
A, a, to fajnie, fajnie.
O.
No.
To smacznego w takim razie.
Smacznie.
My idziemy oglądać sobie telewizję tutaj, yy, w,
Dziękuję bardzo.
No.
o, w gól,
No tam, tam
Okej.
ogólnym pokoju.
możesz się odwrócić i...
Tak, nie patrzysz tam.
I, i pap...
Dobra.
No, no.
Hehe, dobra, nie zauważyła, że tutaj wchodzimy. Stary, dobra.
No.
I to jest właśnie miejsce, w którym będzie jej pokój. Tylko widzisz, to jest pusto, nawet w łazience nie mamy niczego.
Okej.
Stary, więc tutaj będzie, tutaj będzie jej łazienka, tutaj jej pokój i, i wiesz, trzeba to wszystko urządzić.
Mm. Okej.
I myślę, że to może być taki taki główny prezent, abyśmy przy okazji dorzucili właśnie ten skuter, który przyjedzie potem, bo ona jeździ po tych wszystkich pracach swoich, więc w sumie by się jej przydało jakiś taki skuter stary do jeżdżenia, co nie?
No w sumie racja, bo teraz... No. Bo rybcia teraz śpi na zmianę w każdym pokoju po kolei, więc...
Dobra. Tak, to właśnie, stary, musimy na szybko wyjść.
No.
Szybko.
A szybko, szybko. Oj!
O nie!
Y, y, dobra, jednak skończyliśmy oglądać już rybka.
O! Jednak nic,
Okej.
Idziemy sobie na miasto, y, więc no powodzenia tam w pracy jak
nic ciekawego nie ma. My idziemy na spacer.
Okej, miłego dnia.
co.
Miłego dzionka, całusy, papa.
Miłego dnia, także... Ej, stary, patrz!
Pa, pa.
Ktoś nam plakat do góry nogami odwrócił. Teraz nie widać, że jest poszukiwana ryb tego świnka.
Ej!
Bo my znaleźliśmy ostatnio świnkę, jeśli nie widzicie, to wbijcie do Neurachta na kanał.
Pinki.
Bo tam znaleźliśmy, no i teraz szukamy.
No.
Ktoś nam odwrócił plakat. Nie wiem, kto to był. Może, może komuś spadł i przykleił stary do góry nogami.
Może być, może być.
No trudno, dobra, to w takim razie ja bym proponował, stary, iść do Ikei. Byśmy kupili sobie na początku jakiś, jakiś stół, jakieś biurko i byśmy wam pokazali później od razu, jak to jest urządzone.
No.
Więc byśmy...
No.
To skoczmy na szybko do... Ej, stary, ja mam samochód przecież.
A, rzeczywiście.
Jakoś, stary, się zmieścisz ze mną.
Zmieścimy się, damy radę. Ja taki mały to dużo miejsca nie zajmuję.
Dobra, stary, może do bagażnika wskoczysz.
Dobra, to czekaj. O!
Dajesz? Okej, dobra, jest.
Okej.
To, to ja w takim razie jadę, no, dobra.
Jest?
Uważaj tam tylko, jak, jakby policja nas złapała, to jak co, to nie macie tutaj, stary. Ja tylko zamknę jeszcze garaż, oczywiście, żeby nikt tam tutaj... Nie jestem jak Miko, jak wyjeżdżam z garażu, to ja zamykam garaż.
No tak.
Żeby nikt nam nie wszedł przez garaż do domu. Dobra, to lecimy w takim razie do Ikei i zaraz się tam z wami widzimy. To szybko pędzi, dobrze, dobrze, że za, za dużo jeszcze nie ma mieszkańców w tym Minecraft mieście. Myślę, że niedługo można tutaj dodać, o, K F C. I zaraz powinniśmy mieć Ikea. O, jest już przed nami, dobra, tylko żebym tutaj nie, nie rozwalił się jakoś. Dobra, gdzie oni tutaj mają wjazd do tej Ikei? Tutaj chyba jak sobie stanę przed... Oj, to nie będzie im żadnego problemu sprawiać. O, tutaj na czymś takim. O, jest sztos. Dobra! Dobra, wysi-, wysiadaj, stary, już z tego bagażnika.
Dobra, otwórz!
Otwieram, otwieram.
<coughs> O, dobra, jestem.
Fu. Halo, o, o, jesteś, dobra. Dobra, to jesteśmy już w Ikei, stary. Szybko nam przeszła ta droga, no to z tym samochodem to super to wszystko się jeździ.
No, szybko jeździmy.
Okej, więc stary, by przydałoby nam się przede wszystkim jakieś takie pierdoły jak biurka i tak dalej.
O, Ikea.
O, dzień dobry,
O,
E, dzień dobry,
witam
dzień
dzień dobry.
państwa.
dobry.
E, my się przyszliśmy tylko tak zobaczyć, bo nowy pokój musimy urządzić. Po prostu kilka rzeczy tam zabierzemy.
A, to zapraszamy. Mamy tutaj wszystko, czego państwo potrzebują.
Dobra, dobra, jakieś tutaj rzeczy.
Mm, chyba...
Stary... Dobra, to my wam nie będziemy zajmować tym rzeczy, głowy, jak będziemy wybierać te rzeczy, tylko po prostu zaraz się spotkamy już z całym podsumowaniem tego wszystkiego.
No. Tak, poszukamy i znajdziemy.
Aha. E, e, no i jak, czy wszystko już mamy?
Patrzymy, gdzie jestem.
O, ej, jak się tam zostałeś, stary?
E, no tutaj, czekaj. O, o.
Aha, dobra, uważaj, żebyś nie połamał nóg. Ale wiesz co, brakuje nam łóżka chyba.
U, dobra.
Na sprzęt uważajcie.
Ale to chyba będzie lepsze, wiesz co? To mi się wydaje, że będzie lepsze.
No, to tak. Ja mam bardzo podobne.
Więc zabierzmy tutaj, na szczęście wszystko schowaliśmy do tego shulkera. Dzień dobry, proszę tutaj bardzo, znowu witamy się.
Dzień dobry.
Dobra, aha, jeszcze balony oczywiście do tego wszystkiego.
Jeszcze balony, dobrze.
Tak, bo to jest prezent trochę urodzinowy.
Zobaczmy. Muszę tylko tutaj nabić na kasę.
Dobra, i zobaczymy ile.
Pyk, pik, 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 pik.
Ja mam dwadzieścia jeden tysięcy, mam nadzieję, że wszystko będzie spoko.
A, dobra.
Pan ma jakiś taki tik nerwowy, tak pik robi.
Chyba tak, widziałem właśnie.
Coś jest nie tak, widzisz?
Za dużo, za dużo pracy przy kracie, wiedzą panowie.
Dobra, ile, ile to kosztuje wszystko?
E, już tutaj patrzę, no tak generalnie, no cztery tysiące pięćset dwanaście.
cztery tysiące pięćset dwanaście, ja.
Tyle mi pokazuje, tyle mi pokazuje.
Trochę sporo.
O...
Ale.
Dobra, zobaczmy, czy mamy tyle pieniędzy. cztery tysiące pięćset...
Dobra.
Dobra, damy sześćset. Tam nie będziemy już te grosze szli, co nie?
O, no, dziękuję bardzo za taki napiwek.
cztery tysiące sześćset, proszę... Oj!
O, tutaj spadło. O, pan
O, a
O,
zebrał już.
już pan zebrał.
podliczę, tylko zgadza się.
Proszę bardzo.
Dziękuję panom bardzo, proszę, wyrzucam państwa, proszę
Dziękujemy. O, ja wezmę.
O właśnie, żebyśmy rzeczy zabrali w ogóle.
tylko państwa przedmioty.
Dobra, dziękujemy bardzo, życzymy
Proszę.
Dobra,
Zapraszamy
miłego dnia.
dziękujemy.
ponownie, dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, lecimy, stary, szybko wskakuj do bagażnika.
Dobra, skakuję.
Te rzeczy tam też schowaj.
Hop!
Hm.
Jestem.
Wow. Dobra, i zaraz to wszystko urządzimy. Chyba nie, być, nie potrzebujemy już do innego sklepu skoczyć, bo tutaj też były jakieś przeceny na telewizję. Więc dziwne, że sprzedają telewizory w Ikei, ale były jakieś tutaj przeceny. Więc wszystko to teraz ułożymy i mamy nadzieję, że przyjdzie ten skuter, bo on będzie koksowy. Dobra, tutaj... O, żeby przez rondo... A! Y, y.
Uważaj, jak ty jedziesz?
Stary, znowu pominąłem to wejście, no. Czemu oni nie zrobią jakiegoś lepszego wejścia do naszego starego osiedla?
O.
Dobra, i teraz uu, żeby w garaż nie... Yy, nie wjechałem wcale w ten garaż.
Coś tutaj trząsie, co się dzieje?
Yy, spokojnie, stary, nic się nie stało. Dobra, dobra. O. Dobra, dawaj, wysiadaj już z tego bagażnika.
No to otwórz, no.
Dobra, aha, no, fu. Aha, czekaj, ej.
O, okej, dzięki.
Ej, a, już, już, już. Dobra, dawaj.
Ty tam przycisk masz, ty tam przycisk, ty przycisk przecież masz tutaj przy kierownicy, no.
A. A, no wiem, wiem. Ja nie lubię tak, stary.
No dobra.
Dobra, dawaj, zamykamy garaż. Jestem ciekaw, czy ona jeszcze jest w chacie.
Ej, Szymek!
Mam nadzieję, że nie, no.
Chyba o torcie zapomnieliśmy.
Ja, to może skoczysz do Biedry, co?
A nie! Nie, czekaj, mam!
Masz?
Przecież jest w lodówce.
A, no tak, już kupiony już był wcześniej.
No, dobra. Czekaj, zapomniałem kompletnie.
Dobra. Ja mam nadzieję, że nie ma już w mieszkaniu. Ale chyba nie ma. Dobra.
Rybciu, halo!
Nie ma chyba, stary. Mam nadzieję.
Nie, nie ma, nie ma.
Dobra, więc w takim razie trzeba tutaj wszystko yy, zro... Oj.
O, dobra.
<laughs> Nie bawmy się prądem, stary.
No i nie.
Dobra, to trzeba w takim razie teraz to wszystko rozłożyć.
Dobra, to... To tutaj postawię ci, patrz.
Dobra, tutaj łóżeczko. Łóżko w tym miejscu.
O.
Okej, dobra, sporo tego jest. Zaraz to, słuchajcie, wszystko rozstawimy. No i, no i będziemy pokazywać wam, jak to wszystko się tutaj już stało.
No.
Stary, ale to dobrze wygląda, faktycznie. Nie wiem, czy wy wiecie, ale Rybka jest mega fanem właśnie Shawna Mendeza, więc tutaj wszystko zrobiliśmy tak, żeby to wszystko fajnie wyglądało.
No, mega ładnie.
Patrz, nawet w telewizji zrobiliśmy tutaj. Ej, stary, dobra, przy...
Oj, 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 sorka.
O nie, stary, przełącz, przełącz ten kanał.
Przełączyłem.
O, dobra, już jest normalnie, okej.
O, <laughs> ale...
Okay. Dobra, więc słuchaj, wszystko chyba mamy. Tutaj w ogóle, patrzcie, roślinki daliśmy, żeby było chyba najlepszy pokój w ogóle, jaki jest.
No. Tak ekologicznie.
No, wszystko chyba tutaj jest. Łóżko też fajnie, tutaj też jakiś taki Shawn. Zobaczymy też łazienkę, patrzcie, tutaj jest też Shawn, siema.
No, ładnie.
<laughs> Tutaj patrzy na wszystko, jak to się...
Ej, czekaj!
Ej, Jacuzzi tutaj nie ma, stary.
Czekaj, ja polecę szybko po nie, bo to jest to składane.
Szybko. Jeszcze musimy tutaj balony zaraz rozłożyć. Masz, stary, to jacuzzi? Oj, stary, gdzie ty to kładziesz? To do...
Wiem, musiałem złożyć, chciałem sprawdzić, czy działa.
To do... To do łazienki trzeba, no, dawaj, dawaj.
Wiem, wiem, wiem. Dobra.
Dobra, tutaj jest.
Uwaga. O!
Kurczę, nic teraz, tylko czekać, stary.
Czekaj, jeszcze, jeszcze podłączę.
Podłącz pod wszystko tutaj. Ty jesteś tym naszym hydraulikiem, więc wszystko jest.
Tutaj.
Patrz, gitarę ma taką jak Sean normalnie tutaj, co nie? Dawaj. Już podłączyłeś?
Okej, dobra. Jest.
Patrz, widzisz? Gitara jak u Seana. Myślę, że się nauczy przez to, jak będzie popatrzyła tutaj na Seana i przy okazji będzie grała.
A, ale to, Szymek, a to jest akustyczno-elektryczna, to jest akustyczna.
Yy, wygląda tak samo, stary, tylko że inaczej.
No dobra. No dobra, niech ci będzie.
Stary, ty, ty tam...
Ale jeszcze, jeszcze kapodastera jej nie daliśmy.
Yy, nie no, gdzieś ma w półce chyba, gdzieś schowałem jej, stary, no.
Ma? No dobra, okej.
Gdzieś jest wszystko. Tutaj ma oczywiście ulubiony film mój. Yy, znaczy, nie wiem, czy to jej ulubiony, ale...
No, to znaczy jej, jej ulubiony.
Ale nie wiem, czy to jej ulubiony film właśnie, <laughs> ale niech będzie. Yy, to jest tak, wyczuliśmy po prostu.
Ej, jeszcze balony, balony.
Balony, stary, właśnie. Yy, tutaj położymy na środku, połóżmy na środku może.
Tak. I teraz szybko weźmiemy tort, pójdziemy po tort.
Bo najwyżej zrobi, zrobi co chce. Dobra, dawaj, dawaj. Pieszko, pieszko, szybko.
Idę, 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 idę.
Stary, bo już jest... Ja zaraz zobaczę, która jest godzina.
Dobra.
Tak już jest chyba po południu. Kurczę, z tej, z tej strony nie widać, więc tutaj na pewno...
Czekaj.
To, to nie jest wschód na pewno.
Mamy parę do wyboru, bo tam był czekoladowy i był taki śmietankowy.
Dawaj, nie wiem, no rybka. Ej, stary, my w ogóle akwarium nie mamy. Ja cię, trzeba było jej akwarium gdzieś wstawić w pokoju.
No, no wiem właśnie, aj.
Ja dziś jeszcze może szybko skoczę kupić, stary.
Dobra, to leć, leć, leć.
Skaczę, dobra, mam, mam samochód, to szybko wrócę, w takim razie pojadę po akwarium.
Ja pójdę jeszcze po pinki, ja pójdę po pinki jeszcze.
Dobra, dobra, jadę po akwarium.
Dobra.
Dobra, mam w takim razie już ten akwarium. O! Y, wcale nie przejechałem przez niego samochód. O i znowu nie zamknąłem tej bramy, a tak mówiłem na Mika, że, że nie zamyka bramy, a to ja nie zamknąłem teraz. Jestem ciekaw, czy ten kurier już przyszedł. O, y, dzień dobry?
Dzień dobry, e, mam przysy- przesyłkę tutaj, dzwonił, rozmawialiśmy przez telefon, dzwoniłem do pana.
Y, y, tak, dokładnie, to ja, to ja.
E, tak, w sprawie tej tutaj przesyłki poleconej mam tutaj e, pana dane, tylko tutaj bym poprosił.
No. Po, pro, proszę bardzo, to mój podpis tutaj. Dziękuję, dziękuję w takim razie.
Mhm, mhm, dziękuję bardzo.
Y,
E, przesyłka dla pana, tutaj proszę
Szymek, jesteś już?
kurier już jest, no.
bardzo.
Y, dziękuję, dziękuję bardzo.
A.
Y, do widzenia, miłego dnia.
Dziękuję, do widzenia, życzę miłego użytkowania.
Dziękuję. Dobra, mam już, te, mam już, te, mam już tę paczkę, stary. Halo, jesteś?
Szymek, bo chyba, chyba za bardzo ten, yy, poleciałem z tymi tortami.
Co ty, stary, co zrobiłeś?
No, no cztery wziąłem.
Ja ci, po co jej cztery torty, stary? I po co jej ślu... Co, co to jest w ogóle na górze, stary?
A ja nie wiedziałem, że to ślubny.
Z kim się...
Ja myślałem, że to taki, że to takie właśnie ludziki fajne.
Ja cię kręcę. Stary, gdzie mamy położyć? Tutaj, może akwarium połóżmy tutaj na ziemi. O, widzisz?
Wiesz co, a może w ścianie do ten, do łazienki.
Nie, to będzie spoko. Nie, bo będzie widać, stary, przez łazienkę. To nie jest...
A przecież nie będziemy jej wchodzić.
To jest spoko tutaj, stary. Mi się wydaje, że tak jest okej.
No dobra.
Okej, dobra, to teraz trzeba za nią czekać tylko, aż wróci.
No.
I w ogóle jest ten, jest ten prezent jeszcze, ale to chyba jest w takim opakowaniu, to to wtedy jej położymy, stary?
Tak, takie opakowanie położymy, no.
Dobra, to to pokażemy. Dobra, to czekamy w takim razie.
E, może zróbmy tutaj niespodziankę i będziemy tak czekać cały czas i wyskoczymy, jak ona przyjdzie, co?
O. Czekaj, ty z tamtej, ja z tej. Chodź, Pinki.
Okej, to jest dobry pomysł.
Chodź, Pinki.
Ja ci miała być, stary, o siedemnastej, jest już dwudziesta, idzie?
Ej, idzie, idzie, idzie! Widziałem ją!
Ojejku.
Tak, idzie, idzie.
Ja cię, stary, trzy godziny stoimy tutaj pod tymi drzwiami.
Pinki, nie chrumkaj, cicho.
Ci, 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 ci.
Janka!
Niespodzianka!
Wow, wow.
U, wszystkiego najlepszego, rybka.
Dziękuję.
Sto lat, sto lat, niech rybka żyje nam.
Wszystkiego najlepszego lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
E, dokładnie, już...
Ty też zachrumkaj, Pinki.
Właśnie, życzymy ci. Reszty nie ma, bo pojechali gdzieś na wakacje.
No właśnie.
E, e, no więc e, tak musisz...
Ale my pamiętamy o twoich urodzinach.
Ale pamiętamy cały czas, właśnie.
Super.
Najlepszego, rybciu.
Miko też się dołącza do życzeń, on też właśnie wyjechał na szybciaka gdzieś i po prostu nie mógł być, więc...
Dziękuję.
No, więc w takim razie słuchaj, ale mamy...
Ale to nie koniec niespodzianek.
Tak, to nie koniec niespodzianek, to nie jest tylko niespodzianką to, że pamiętamy o urodzinach, tylko coś dla ciebie mamy, słuchaj.
Chodź, chodź.
I ta noc będzie dla ciebie dobra, dlatego że nie będziesz musiała w końcu spać w pokoju jednego z nas, dlatego że...
Okej.
No.
Tan tararam, przygotowaliśmy w końcu dla ciebie pokój. Tak, proszę
Proszę.
Wow.
wejść. I te,
Wow, ale super.
No.
więc słuchaj, te torty to zaraz tutaj znikną, bo wszystkie zjemy.
Chodź, Pinki.
Ale tak, słuchaj, patrz, ty zrobiliśmy taką ogromną fototapetę z showem, z gitarą, a obok postawiliśmy ci gitarę, żebyś mogła się uczyć grać na gitarze.
O nie. O, ale super.
No.
Y, tutaj w ogóle popatrz, daliśmy też telewizji, daliśmy tutaj też showna.
Tutaj mam ci, mam pilot dla ciebie. Chodź tu, chodź, patrz.
Tutaj możesz sobie oczywiście tele- sterować tym telewizorem i tak dalej, jak chcesz, przełączać kanały.
O.
Kilka ci takich kanałów daliśmy bezpośrednio o shownie, żebyś mogła sobie tam, wiecie, e, wiesz, słuchaj sobie co i jak.
Ej, ale nie ten! Ten przełącz!
Ten nie, ten przełącz, te, te,
Ten nie! O.
Okej. No
dobra, ten nie, ten
Dobra.
pomnij może.
nie oglądaj tego kanału. Tutaj też to oczywiście jakieś laptopa ci przenieśliśmy już tutaj.
Pinki.
O, super.
No, więc masz tutaj też łóżko i łazienkę sztosową.
No.
I także tutaj jest shownem. I ten
Też.
O nie, dlaczego w łazience?
Shaun obserwuje tego Shawna.
A co, nie mo- możemy usunąć?
I ten Shaun obserwuje tego Shawna.
Dobra, niech zostanie.
Tak, obydwa szony się obserwują.
Widzisz, oni tak się patrzą. To jest bardzo dziwne.
Tak.
No, ale też oczywiście światełka ci takie
Troszeczkę.
To super.
daliśmy tutaj do łazienki. I tutaj masz takie sztos oświetlenie i możesz to sobie oczywiście wszystko wyłączyć.
Wow.
No.
O, a teraz ci się świecą jeszcze obok łóżka.
Ja, ja wyłączę to, o teraz
A mam takie
No, więc...
wyłącz.
pytanie.
Co?
Po co mi tort ślubny?
Ja, ja myślałem, że to są takie ludziki fajne.
Eee... Bo my myśleliśmy, że to są takie ludziki, że to jesteś ty, a obok jest twój tata na przykład.
Jest... No.
E, a to się okazało, że to jednak jest ślubne.
A. A, okej.
No.
E, ale myślę, że, że to dlatego, że Neurach po prostu chciał zjeść więcej tortu.
No cóż. A.
Wybierz sobie, który chcesz.
E, właśnie. I zdmuchnij, pomyśl życzenie i zdmuchnij tort.
Bo... Właśnie.
Zdmuchnij świeczki na torcie.
Dmuchnij to.
E, ale co pomyślałaś?
Ej, coś słabo ci idzie.
E, nieważne.
E, aha, słabo, że nie chcesz się z nami podzielić stary życzeniem.
No właśnie.
Teraz nie wiemy, co sobie pomyślała.
No, przepraszam, no ale
No.
No dobra, ale słuchaj, to nie koniec prezentów jeszcze.
to nie spełni się wtedy.
Zaraz zanim przejdziemy do jedzenia tych tortów, to mamy coś dla ciebie specjalnego.
Chodź, Pinki.
Otóż zamówiliśmy ci coś, co pozwoli ci szybciej do, do pracy dojeżdżać.
Dojeżdżać do pracy.
Więc słuchaj, coś niesamowitego, tylko musimy ci pokazać. Chodź tutaj na dwór.
I nie, to nie jest hulajnoga ani rower.
Nie, nie, słuchaj. Kupiliśmy ci skuter, żebyś mogła szybciej się przetransportowywać, więc tutaj masz, on jest w
Wow. Serio?
No.
opakowaniu. Możesz go położyć.
Otwórz sobie.
Połóż sobie, otwórz. I uwaga, tan tarata.
E, co to jest?
Ej, co to jest? Szymek.
Yy,
Ej, Szymek, to, to, to jest to?
to miał być skuter, stary, na przecenie był.
Pokaż.
O, ale jest super!
Yy, pewnie nie ma paliwa w sobie w ogóle jeszcze.
O.
No, trzeba będzie dotankować, ale yy, podobno to jeść.
Nie ma.
To miał być skuter, stary. Nie wiedziałem, że to jest rowerek dla dzieci.
Wiesz co, ja, po, ja polecę do... po ten, po kanister.
Dobra, to szybko poleć.
Moment. Chodź, Pinki!
Rybka on się chyba zgubił.
No właśnie długo go nie ma.
Czekamy już tutaj sporo, ale przynajmniej pogadaliśmy sobie, popatrzyliśmy, jaki fajny skuter.
Jestem!
Yy, siema.
Jestem!
Jaki cud.
Yy,
No, mnie,
O, wróciłeś.
i co?
mnie nie było, no bo wysoko na półce było i Pinki mi pomagała.
Yy, a, a, dawaj, dawaj, stary.
Gdzie się wlewa? O, tutaj.
Tutaj chyba jest z tyłu jakiś wlewator.
No.
Dawaj, już jest, już jest pełne chyba, już jest pełne.
O.
I przetestuj sobie, rybka. Może to jednak jeździ szybko. Widzisz?
Wow!
Zawsze szybciej niż by już miała do pracy.
Wow.
Pokaż, jak zasuwasz, rybcia. Ej, ale nie w ścianę.
Widzisz? Właśnie, podobnie jak skuter. Rybka, spokojnie, jeszcze się nauczysz jeździć. Ale na pewno przynajmniej nie będziesz musiała tak iść spieszo, wiesz?
Pokaż.
Ale i tak jest fajny.
Chodź, Pinki.
O, to fajnie, bo ja myślałem...
Uciekamy, Pinki!
Ej, ej, no Irak, zostaw, to jest prezent rybki!
Szybko! A, okej.
Weź, jakbyś miał urodziny, to też może coś dostaniesz.
O!
Chyba że tak będziesz wszystkim kradł, to nikomu nic nie dostaniesz.
Ale przecież nikomu jeszcze nie ukradłem nic.
Jeszcze? <laughs> No dobra, w takim razie słuchajcie, to jest właśnie, y, możecie też złożyć życzenia ryb, rybce w komentarzach, bo właśnie dzisiaj ma urodziny.
Jeszcze.
No i myślę, że prezent ci się spodobał, co nie, rybka? Masz w końcu gdzie mieszkać.
No super był.
No,
W końcu
No, więc...
to, to nie tak,
już nie będę mieszkać u was.
No.
że będziesz już mi y, moją świnkę w nocy zabierać do przytulania.
No właśnie.
W
Y,
Ale no...
końcu.
no właśnie.
No dobra, pożyczę ci czasem.
Dobra, ale w takim razie no, kończymy w takim razie odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało, to był prezent dla rybki.
A, super.
Trzymajcie się, złóżcie jej życzenia oczywiście w komentarzu, do zobaczenia w kolejnym odcinku, zostawcie łapkę w górę, żebyśmy mieli pieniądze na nasz super van, czy cokolwiek, no.
Tak.
Trzymajcie się, cześć!
Tak. Pa, pa.